Siema, siema widzowie. Przedstawiam wam nową ekipę. Pierwszą postacią w naszej ekipie jest Michał, tylko muszę go najpierw znaleźć. Michał. Druga osoba to Adrian, znaczy Grimace Shake. Proszę, wyjdź. Adrian. I ostatnią Natan. Natan. No tutaj macie go tak. O, tutaj jest taki malutki. Dobra, koniec tej muzyki. Ale co dzisiaj robimy w ogóle? Co dzisiaj robimy? Glitch fragmenty nie. Dobra, jeżeli mamy odkrywać seed, no to okej. A wiecie, co ja w ogóle zrobiłem, chłopacy? Puściłem muzykę, jak się przedstawialiśmy, żeby to było takie fajne. No wiem. Nie. A. Tak. Tak, dajcie mi suba. Bo was to nie kosztuje, a mnie motywuje.
A może jutro... A może jutro wleci... A może jutro wleci następny... Jaki testowy? Przecież testowaliśmy już dwa razy. Dobra, tak. Raz dlatego, że zginąłem. Ale tak. E, jeżeli... Jeżeli... Możliwe, że jutro wleci następny odcinek. Jeszcze nie wiem z czego. No dokładnie, z ekipą to musi. Bez ekipy to nie jest odcinek. Z Grace. No, z Grace'a może być. Z czegoś tam może wejdzie. Może znowu z Doorsów. Może... Może B N P C or Die. Chłopakom pokażę, co to jest, bo oni nie grali. To, a u nas to jest stała seria. Pewnie... E, no usunęli, usunęli ostatnio. W Content Update. Czy jaki? Ale możemy też dzisiaj zrobić, bo nie mus-, nie, no, nie wiem, czy b-, będziemy mogli, bo ja muszę jeszcze wrzucić ten filmik. Dawaj. Jakby, jakby co, e, już wam pokazuję. Tutaj, e, macie seeda. Nie ten seed. O, tutaj macie seeda. Macie tu seeda do tego. O, Natana dzisiaj nie będzie chyba. No dobra, ale... X D. Dobra, ale patrz. cztery, pięć, cztery, trzy, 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 cztery to jest seed na tego. A zobaczycie, kogo dzisiaj spotkamy. I to nie tak, że... I to nie tak, że zrespi nam się krucyfiks na piątych drzwiach. W ogóle. Dobra. No na pewno nie jest. To na pewno nie jest do tego seed. Na pewno. Tam, pa, pa, pa. Ej, nie kupiłeś jeszcze. Ja też kupiłem. Ja kupiłem.
No dobra. To po co ty? Mam latarkę! Czekaj, bo, bo nie chcę, nie chcę, żeby ten odcinek trwał trzy minuty, weź. I takie coś. Sally nam się respi na innym pokoju. Ale by jaja były. Nie zdradziłem. Ale nie wiemy, czy się zrespi. Ale w sumie będą wiedzieć już pewnie po, po nazwie odcinka widzowie. Leci. Czy wy... Czy wy napr... Tak, Adrian zginął. Mówiłem, że leci. Ostatnie co widziałem... Ja widziałem, że Rush leci, a obok mojej szafy ten... E, biegnie Adrian. Spół, e, full speedrun. Jak, zero kluczy. Był, był. To, to weź. To czekaj. Gdzie jest lockpick? Mam. Biegniemy. Uuu, nie tu. No. Ej. Mój. Już wziąłem. Weź, bo odcinek nie będzie trwał. A, chciałem powiedzieć, że odcinek będzie trwał dwie, dwie sekundy, a już trwa osiem minut. Czekaj, bo szafa. I speedrun. Ale się dos... Ty, gościu, ja też mam prawie na krucyfiksa. Ja mam już dziesięć. No, ja mam już dziesięć monet. Tyle zbierałem. No to zbieraj, zbieraj. Ja, ja będę ci zostawiał.
Black Pick? A, czekaj, czekaj! Bo tutaj była bateria. Dawaj, biegniemy. Seeda macie tutaj. W tym rogu tutaj. No mam nadzieję, że wszyscy wygrają, oprócz oczywiście Adriana, który już przegrał, i Natana, który... Ała! Ale nie dostaniesz uśmiechnięcia. Mhm. Chyba ta. I'm rushing here. A ile masz pieniędzy? E, tak, dostałem od ognia. Mm. Dobra, ja ci nic nie otwieram. O! Jakbyście nie słyszeli ich na odcinku, to ja z nimi rozmawiam na Discordzie. Próbuję zrobić tak, żebyście ich słyszeli. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że w ogóle mój głos jest słyszalny. Ale na innej, a na... A ile masz, ile masz pieniędzy? Ile masz pieniędzy? Dawaj, to zbieraj. Da, otwieraj. A czekam na ciebie. Jest klucz gdzieś. Ty, no właśnie. Aha. Dawaj. I takie coś, sali. No ale nie ma okien. Mm. Ja mam już, ja mam już swoje nazwy na ten odcinek. Nie teraz. A masz już? Masz już pięćset? Ej, masz pięćset? A, dobra, nieważne, nie oglądaj tego, to jest dla trochę mądrzejszych ludzi.
Bo kiedyś miałem inną ekipę, jak... No właśnie, z Wokuelem. On też ma kanał na YouTubie, ale już... Muszę przyznać, że bardziej za, zaniedbany niż mój. Naprawdę ty masz kanał? No tak, jakbyście nie słyszeli, polecę swój kanał Michał, znaczy Michał Walencki. I polecę jeszcze nasz kanał właśnie Domino. W sumie DominiX, bo zmienię nazwę. W to łap... Nie ma... Nie ma... Nie ma szans, że będzie sto łapek, szczerze ci powiem. Ja ledwo zdobywam pięć łapek. Nie wiem, z dziesięć łapek i będę niebo wzięty. Czekaj, no to kod to jest... Kod to jest pięć, trzy, pięć, trzy, trzy, pięć, trzy, trzy, dwa, trzy. Tak, pięć, trzy, trzy. O! O! O kurde! Szybko, szybko, szybko! Szybko biegnij! Ej! Krucyfiksa nie ma! Bierz. No nie ma, no nie ma. Jest krucyfiks, szybko! Biorę. Jest! Mamy! Następna dziewczynka na wagarach! Nie dostaniemy, ale mamy ją. Dos- mamy aci... Kolejne fali? Gadamy. Przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem. Skończmy może już teraz. No ale... No ale nie mamy badża, ale przynajmniej skrucyfiksowałeś się.
Ej, co ty, ciebie już nie ma? Ty... Ej, ty zginąłeś? A, okej. No ty to ja wiem. No Adrian. Dobra, otwieram drzwi lockpickiem. Albo krucyfiks drugi. Ej, nie mam. Ale po... i tak nie możemy wchodzić do tego, do roomsów. I, i w ogóle jest zam... Jest zam... Co? Dedać od tej czerwonej bariery? E, tak, malutki, ale mam. A jest... No to jednego potrzebuję. No i gdzie ty jesteś? Dobra. Trudno, ja tyle... Ej, był chyba ten plasterek czymś. A, jest. Ale jaja by były, bo ja szczerze... Ej, patrz! Masz lockpicka? Na czym? E, kolejne, tamte, tamte, tamte. I co? Szafa. No ale możemy się w końcu przyznać. Chyba. I daj mi jednego. Dobra. Musimy powiedzieć wam, że to szukamy. Ale wiesz, no te, na tym seedzie gwarantowana była sally.
Krucyfiks. I krucyfiksów. Nie otwieraj następnych drzwi, bo raz chciałem, bo raz chciałem zobaczyć, czy będzie krucyfiks, a okazało się, że otworzyłem następne drzwi i był Hulk. Dobra, otwieramy następne drzwi chyba. Ale tutaj może być krucyfiks. A jest krucyfiks. Spoko. Ja wypiłem, bo tak, bo ty wypiłeś. E, siedemdziesiąt pięć. Dobra, szybciej. No długi odcinek w sumie nam wyszedł trochę, wiecie chłopaki? Muszę przyznać, długi odcinek, długi odcinek, bo mamy aż dwadzieścia minut. Hulk! Ale to easy jest Hulk. Hulk jest easy, bo... I już! No i speedrunowałem! Czekaj i bierzemy nożyce? Nie będzie chapteru drugiego, bo... Nie... No może być chapter drugi, ale nie wiem, czy na modyfikatorach w ogóle nas tam zrespi.
Ej, ale nie otwieraj tej piwnicy. Zostawimy sobie na ogrody w... Wiesz. O, mam! Wiem, to subflor. Dobra. Ja speedrunuję. Spoko. Ała! Krowi placek. Speedrun. Złapią mnie. Nie leci. Nie. Ale gościu, tutaj jedyne co możecie złapać to figura. Więc i tak. Ja, ja lecę na drugą stronę. Nie idź ze mną. Do kogo biegnie? Do mnie pobiegł. Spoko. Nie, u mnie jest, u mnie jest. Spoko. A w sumie ja już biegnę po klucz. Mm. Ja znalazłem już klucz. Nie, figurę nie słyszę.
E, latarka. Ale nie, nie będzie działał rift. Bo mam takie modyfikatory. Jednego bezpiecznika nam brakuje. Gdzie? Mamy to. K F C L. Mamy to. Ja robię. dziesięć, sześć, jeden. Ja jeszcze nie zrobiłem pierwszego. Mamy. Ja mam drugi. dwa, osiem, dziewięć, cztery, sześć. I ostatnie mam. cztery, dziewięć, sześć, cztery, dziewięć, pięć, osiem, siedem. Zrobiłem. Let's go! Let's go! Trzy mańsy w ogóle będą, to ja nie wiem. Ten, ten, ten. Nie! No już jest półgodzinowy w sumie. O, ale bratku...
No, mówiłem. No to koniec, widzowie. Koniec odcinka. Bajo.